Siema, dzisiaj gramy <clears throat> takiego brawla, nie brawla, nie wiem, jak to określić.
No właśnie, my gramy w Happy Moda.
Ja! Happy Mod?
Nulls'brawl.
Nulls'brawl, wyjąłeś mi to z ust.
Ja już ten jakby coś nagrywam.
On też nagrywa. Ja tylko jedną rzecz zrobię i mogę iść.
Sorry, że tak kaszlę, ale mam syn chory. O kurde.
No ja też jestem trochę chory.
O kurde. Nie trafiłem tych czaszek.
Huu!
Ja rozwalam te czaszki, żeby wiesz, się dało przejść. Edgar!
Ale jaki?
Essa.
A dobra, ja też mam przy sobie Edgara. Właśnie tego, co zabił Crowa.
A!
Uuu!
Jak ja zabiłem tego Edgara. O! Kolejnego Edgara zabiłem.
Chyba tego samego.
Nie. Tamten był bez skina.
Uuu! O! Ła!
Co ty? O kurde. Właśnie tego zabiłem.
A.
A! Jezu, mocny ten Dynamike jest. Tak to nas ogląda. Na pewno Filip. Nie zapraszamy na niego kanał, nawet nie mówimy, jak on się nazywa.
No właśnie, nawet nie podajemy linku.
Bo on jest bardzo dziwny.
No.
On, słuchajcie, on bije, przeklina w szkole, zwala na innych.
Chcę mieć dziwny soja.
No, na WF-ie na przykład bawimy się w beka. Aj!
Jak taki dynamike mądry, to masz.
Uważaj.
Jak?
Nie! Dwóch!
Dead.
Ale dwóch na mnie poszło, nie fair! No dobra, plus 30, słuchajcie.
Dobra, jednak nie wbijam tego Squeaka, bo nie wiem.
Kogoś innego, nie? Trzeba było.
No, lepiej kogoś innego.
Dobra, ja też biorę dynię.
Nie, ja chciałem wziąć dynię.
Ale nie bierzesz, bo już wybrałem.
Ja sobie wybiorę.
Kurde, taki robot, który nie stoi na
Dobra, ja biorę go. O, fajnie tańczysz, ci powiem.
No jesteśmy robotami, dawaj.
Ej, Team Robot.
Właśnie my zrobimy nawet klub TEA Robot. Takim jest tylko Happy Mod. Nawet pokażemy, jak to zrobić po prostu.
Ale to później. To może w kolejnym odcinku.
Ja może O kurde.
Tak powiem tylko, że tak kiedyś Dynamike wyglądał.
Nie, tak on wtedy nie wyglądał.
Weź ty, bo ty masz więcej cubów.
Jak on nie wystarczałeś do niego? To jeszcze nie doczekał. Każdy najlepszy był robot. Znaczy, nie każdy, może tylko, no.
Cześć,
Ojej. Zginąłeś? Ja dopytałem, bo to zginąłem, to
Zabierz to. A ja coś zrobię.
Dawaj zagraj ponownie na jeden point, nie?
Dobra.
Dajemy sobie 7 tysięcy, a my 7? A może ty się 7 tysięcy, a my 20 uda się.
Ale czego tysięcy?
No.
Puszek.
No wiesz.
Byłem 3000.
A zobaczcie, patrzcie, to są tylko ten happy mod, bo tutaj jest
No właśnie. To jest... Jak powiem... To tylko psycha.
Happy mod. Ale nie zwracajcie na to uwagi, jakby coś. Prawda?
No. U Ferela macie takie same odcinki.
O! Jezus! Dobra, dobra.
Ona mnie nie umie trafić.
Co?
No Meg.
Meg gdzie?
No. Tu.
Ją zabije?
No.
Nie, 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 nie.
Dobra.
Powera.
Uuu.
Zobacz na tego Crowa.
Czekaj, najpierw zabiorę powera.
Ma fajnego ulta.
O, uważaj, tu Colette.
Jest, Colette to się rozprawia na blisko.
O, też znowu Crow.
O! A jeszcze tyle samo cubów.
To na to. No dobra.
Zrób to, wiesz, Meg, a ją wtedy dobiję.
No, a może na to zrobię?
Dobra. Uuu. O, Sandy Leon.
Będę się będzie działa na ulta.
No, jakby działała na ulta, to by było lepiej.
Dobra, to zmarnuję jeden gadżet.
Dedłem. Uwaga. Kłopoty.
O nie. Dobra, dawaj zagraj.
Nie, ja już nie daję teraz zagraj.
No to wychodzimy.
Mogę teraz ja zagrać Dynamike'iem?
Ale nie, dobrze gramy.
No ale proszę.
Dobra. Okej, okay. A mamy taktykę teraz Krów i Maina.
No to ja wybiorę Dynamike'a, a ty Crowa.
Ja nie gram Crowem.
A.
Ja mam ciągle włączony mikrofon.
Chłopcze, chwila, mo...
Kurde, stopa. Miałem włączony mikrofon, ale nie wiadomo, no to już nie wiadomo, co mówiłem.
Tylko ty musisz grać.
I guess I have to do stuff.
Ale
For the win.
czekaj, czy ty też ma ten gadżet ja?
So tired.
No.
Który zamraża, a masz go? Tak, masz go.
Mam.
To może dawaj. Będziemy mogli tak zabijać to. Słuchajcie, sam mikrofon.
Yay! Woohoo!
Kurde. Nie wybaczajcie, bo jestem chory.
Nap time.
Kurde.
No ty chamie.
O!
Hey!
Pomocy, ja się palę! Ja się palę!
Ja też. To ty sobie włącz. Dobra.
Nie!
No czemu? Fajnie nie poleciałem na nas. Kurde! No tu są.
Dobra.
Widzę ich. Zauważyłem kruka. Tylko dostałem tak kruka. Chodź, pomóż! Chodź, Janek.
Czekaj, nie, nie puszczaj jeszcze ulta.
Chłop nie żyje, nie tam.
Bam, a bam, a bam.
Aj! Uciekaj lepiej. Nie idź na tego kruka, on cię zabije. Dobra, nie to? Muszę zbierać powery trochę.
Uuu!
Jeżeli
Ej, możesz teraz ty, Sandy, zagrać? Bo ja nie umiem grać.
O, chciałem grać Pokem przecież.
No wiem, ale no. Co chwilę ty grasz tylko.
Time to burn some rubber.
A, dobra. A ty dobrze grasz, Stu.
If only I could feel okay.
I...
O!
O.
Gdy byłem Dynamite'em, to bym... No i mówiłem, że ja by lepiej grałem Dynamite'em. Gdy to już dawno było rozwalone. Co to bym zrobił? Nie wiem, się.
No to wybierz kogoś, kim jesteś dobry.
No i ja mam tylko Leona, tego, Asha i Dynamite'a. To nie więcej nie mam.
Bo tego są takie nie.
Ja nie wiem, czy jestem słaby.
Znikłeś. Dobra. Dobra, wybiorę kogoś innego. Coś boli.
No właśnie.
Come get it.
Bim, bim.
Sugar and spice.
Słuchajcie, ile łapek
Come get it.
10 łapek w górę. Nagrywamy kolejny odcinek.
Nie no, 20 łap w górę. Jak to nie wbijecie, to nie wiem.
Jak to będzie?
To będziemy.
10 łapek w górę, to ten to pokazujemy twarz.
No właściwie już pokazywaliśmy.
Znaczy, tutaj nie, ale...
Uuu.
Mówiłem, że jestem dobrym Dynamike'iem.
Ale ja tu teraz mam pomysł, bo ja mam ulta.
Kurde, nie miałem szans zgadnąć, co ona miała. Ty grasz Piperką?
O! Teraz się skapłeś.
To tam. Wiem. O, Nita!
Nita, Srip.
Nita Bobolipa!
Co jest? Skąd ty wiesz, gdzie jestem?
Tak wygląda Dynamike. O! O, zagraj.
A wiesz, że ja mam najlepszy star power na świecie do Piper?
A ty masz ten! No dobra.
Nie.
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 Ej.
No tam gdzieś. Tam jest, wiem. Wiem już.
Cicho.
Dednie.
Cześć, cześć, fajnie się pa.
Dobra, wygraliśmy.
Ale nie muszę się pobawić. Nie. Czekaj, wolnych miejsca.
I'm sugar and I'm sugar and spice.
Ja to skina do Pipera zmienię.
Let's see what's buzzing.
Zagrać B. To skina chcę zmienię.
Czekaj, to telefon.
This ain't my first rodeo. Come get it.
Chłopie, tu nie ma czasu teraz na takie rzeczy.
Chłopie, to no. No!
Nie dziwcie się. To jest nieważne. Ale może sobie zagram Shelly. Jakiego by tu skina wybrać? A tego wybiorę.
Nie!
<laughs> Co ty robisz? A tego wybiorę jednak. Chłopie! Chłopie, ile mam ciebie czekać?
Let's go!
Później grasz w Nola?
Nie, na telefon. Nie podglądaj.
Jezu.
Mam hasło. To jest jakiś
No, możesz szybciej, chłopie. Już czekam.
No tak to się trudno usuwa. Kurde, ja jestem zaśmiecony telefon, to się nie zrobię.
<laughs>
Nie to jest
Pip, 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 pip. Wszystko mi się chyba dobrze jest. Tit, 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 tit. Pip, pip, pip. B, B. Ja nie gram aż tak dobrze, Shelly, ale to jest już minus. Ważne, czy on dobrze gra Dynamike'iem.
nagrywam to gierce jest gdzieś tam ten film. Belka, bej!
Co to chłop miał?
No jeszcze mnie Belka zabiła!
Nie.
Teraz.
Nie.
Nieważne! Reset. Janek.
A ty...
Takiego emotikona.
No.
Let's go!
Domination mode. Teamwork for the win. Teamwork for the win.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Nagrywa?
Nagrywam się.
Teamwork for the win.
A teraz będziemy nagrywać.
No po tej gierce.
Dobra.
That was painful.
Tym Rico nie jest tak łatwo. Co to, chłopie, zrobiłeś? Nie zaśmiecaj.
No bardzo
Crime does.
Chłop zaśmieca.
Lying hacker.
No Fran! No i jeszcze tam! Chodź tutaj lepiej.
Też widzę tego.
No!
Też widzę tego Franka. No moją szelę!
Crime does pay.
Jak się nie trafiłem!
Crime does pay.
Chłopie, nie macie tu.
Ty będę bieg! Gangster!
Bardzo był dobry pomysł.
Czekaj, mogę ja go zabić?
Wiem.
No to zostawiamy taki skład, nie?
Co ty dajesz?
Pikachu. Pikachu.
Nagrywa.
Nagrywam jeszcze. Dobra, to jednak będzie teraz ostatnia gierka.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Ja popcornem będę strzelać.
No, ej, dobry skład nawet mamy.
No dobry, mamy.
Crime does pay.
Na razie jeszcze popcornem nie strzelam. O tak, strzelam.
No, jak się będziesz chyba wiesz co, jak była prewencja, on będzie w stanie mieszkać.
Ej, widzicie, co ja robię, jak ja trafiam? Popcorn. Więc kto by chciał dzisiaj imprezę z popcornem?
Crime does pay.
Zazdro.
Lagi! Mam. No prezes!
O, i teraz oglądajcie prezesa.
Wiecie w ogóle jak on się nazywa na YouTubie?
Nie wiem.
On w ogóle nie ma YouTube.
Wiem. Prezes nie ma YouTube'a.
Bum! Mój prezesu. Bum! Prezes! Ale sami się prezes. Dobra, zginę tego strzała. Zrobię ci bombę. A ten się nie rusza, nie rozwalaj go!
No szał mi się puścił. Co? Gdzie ty lecisz?
O tu! Tam! Janek, tu!
Idę!
Ten mi pomaga, kurde, ci bombę. Ten se robi kółko!
Ale impreza z popcornem, zazdro.
Strzelaj tym tylko!
No strzelam!
Nie, cicho.
Nie. O! Rozwalaj!
O, no, wreszcie!
Mamy to.
Fajny skład.
Dobra, to by było na tyle z tego odcinka.
No.
Już do widzenia. Pa.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Chwila. Jeszcze, jeszcze, jeszcze dawajcie subskrypcję, wbijamy stówę. Pobijamy Bloda.
Chłopie, ty go nie pobijesz!
Blodiściaczka. Pobijemy go!
On ma 5 milionów subskrypcji.
Tak, chłopie, on ma stówę.
On ma 200. Ty go nie pobijesz.
Dobra. Tak w ogóle pobijamy Indera. Lowet.
Nie pobijesz go.
A chłopie, on ma 50 subów.
On sobie to kupuje subskrypcję co miesiąc 50.
Dobra, to do widzenia. I lajkujcie i dajcie subskrypcję, strzelajcie w dzwona. To do widzenia. Ja mikrofon wyłączyłem.